Siemaneczko, witamy was bardzo gorąco. Tutaj ponownie ProGosu i ogrywamy sobie te metro. Z młynarzem jesteśmy aktualnie w poszukiwaniu lekarstwa dla Anny i tak dalej. I dotarliśmy do metra. To jest szok, no nie? Że Metro Exodus i w końcu wchodzimy do metra i jest... Oj. Jest w końcu metro, nie? Więc bardzo w porządku. Wiecie co, ja chyba sobie apteczkę użyję, bo jak już kiedyś wspominałem, nie lubię chodzić z krwią na twarzy, nie? Wiecie, no trzeba wyglądać jak człowiek, no czasy są jakie są, ale... Czy słyszałem? Nie, nie słyszałem, ale podejrzewam, że tutaj pływa zwisające fallusy, ale tutaj pewnie pływa jakiś mega zmutowany aligator. I już tutaj sobie przygotowałem nawet strzelbę, aby... Idziesz, młynarzu? Mój drogi kolego. Dowódco garnizonu. Dobra, wiecie co, tam dalej chyba nie ma sensu, chociaż nie wiem, czy tutaj mogę wejść. Tutaj nie, no to... Czyli tędy trzeba... Czyli tędy trzeba iść. Podążać. Kurde, spójrzcie sami, tutaj są jakieś klatki. Normalnie było jakieś więzienie chyba.
А вот и местные жители.
Tu był jakiś napis.
Похоже на ту яму в Москве, правда?
Oskom, aha, okej. Nic z nich nie zostało, nie dropią żadne itemy, szkoda.
8000 километров и опять расстрельные ямы. Интересно, этих тоже шпионов насылают?
Okej, widziałem, że tutaj jest notatka i tą notatkę sobie przeczytamy. Zapis radiogramu do dowódca jednostki szybkiego reagowania Speckomu Chlebnikow. Niniejszym nakazuje się dostarczenie pojmanych buntowników do Departamentu Specjalnego i natychmiastowe wycofanie się celem zajęcia pozycji obronnych na stacji Sibirskaja. Okej. Tędy nie wejdziemy. Naładujmy sobie latareczkę, tak wiecie, na 100%, żeby była. No tutaj ktoś ewentualnie chciał się wydostać. Ewidentnie.
Трупам не больше года.
Tak chciałem powiedzieć.
Может, и тут кто-то еще остался. Будь начеку.
No jakby ktoś rok, kurde, w sumie w takich warunkach tutaj przeżył, to byłbym sam zaciekawiony. Nie.
Живой? Повезло опять.
No jak zwykle ze mnie gapa, no widzisz.
Тебе не наше метро. И помочь некому, понял?
Ty, ja myślałem już, że to jakieś kryształy są, nie?
Если ногу сломаешь, сам на Аврору поползешь, а мне без Лекарства!
Pomóż mi, no wyciągnij mnie.
Назад дороги нет!
Dokładnie, naszym priorytetem jest teraz znalezienie lekarstwa i uratowanie mojej żony, a jego córki. Jakby ktoś nie wiedział.
Ну идем!
Tak tylko informuję,
Только теперь уж смотри под ноги! И так столько времени потеряли.
żebyście widzieli, jakimi pobudkami się tutaj kierujemy.
Тут выход в тоннель.
Dobrze, lecimy do tunelu. No jak widać, jest bardzo klimatyczna. To metro jest bardzo klimatyczne, jak zawsze zresztą.
Что-то мне подполье не нравится. Как бы не завалило нас тут.
Dzięki temu sukces właśnie
А ну-ка.
gra też odniosła. Zawsze coś innego, nie?
А пыли-то?
Ile kurzu, no. No raczej tutaj nie mają jakiegoś room service.
Ну, вроде держится.
Nikt tutaj nie sprząta. No patrzcie, jak to wygląda, jakaś tutaj zapora, no. Ludzie leżą, tak? No jest dramatycznie, no jest ogólnie dramatycznie. Ja nie wiem, czy w tym momencie się nie
Кажется, окраины станции. Погоди, пошли я зажгу.
O, flara, to byłoby bardzo dobre, ziomeczku, rzucaj. Nie, on będzie szedł z tą flarą po prostu.
Ё-моё, все-таки война.
Czy byśmy przeszli w tryb noktowizji, ale jeszcze za bardzo nie ma jakiegoś takiego realnego zagrożenia. A latarka nam wystarcza, aby lepiej budować klimat. Patrzcie, no pręty, no.
Смотри, они держали оборону бронелетучками, а как их пожгли, взорвали тоннель. Видно, подкрепление не успели.
Nie nadeszła, nie nadeszła.
Пошли на станцию, может, там что-то прояснится.
Okej.
ДШК, вечные защитники. Полномасштабная осада. Защитники держали переход на другую станцию.
Czyli tutaj, no, bronili się, no wiadomo, no bronili, no.
А выживших тут, видно, было немало, пока друг друга не перебили.
Wszystkie tam, że tak powiem, jakieś takie tunele w tych metrach, no
А вот в Москве ложь сработала.
to musieli bronić jakiejś większej społeczności.
Вот пойми теперь, что лучше, ложь и жизнь или правда и смерть. А что? Что-то мне не по себе, Артем.
Słyszymy w oddali jakąś syrenę. Tutaj trupy służą nam za żygi jakieś. Służyły nam za schody, abyśmy tu mogli wejść. Bo powiem wam, że jest bardzo przyjemnie.
Ты как? Ничего не мерещится?
Jeszcze nie.
Радиация. Хватанули мы порядочно.
Jeszcze nie mam zwidów. A szkoda, fajnie. O, teraz jakoś tak cienie zaczęły bardziej chyba działać.
Fajnie jakby te cienie się tak teraz transformowały, wiecie, w jakieś mutanty albo inne tego typu zjawy. No nie, no widać, kurde, że metro jest wymarłe, no.
Еще одна могила. Тут бой и закончился. Пойдем к гермоворотам.
Tutaj się wszystko skończyło.
Там должен быть переход на соседнюю станцию.
Bardzo dobrze, idziemy tam. Nie możemy tutaj nic przyszmuglować.
Что это? Слышал?
Co to było, no?
Вот, еще раз. Какого черта?
O nie, co ty mówisz?
Упыри! Огонь!
Mutanty. Za mną, tak? Okej, no to ja się tutaj nimi zajmę już. Ale fajnie, bo na strzała idą. Dobra, znajdźmy jakieś takie taktyczne... Dobra, musimy przeładować. Ej, kurwa. Dobra, jednak zmieniamy chyba trochę naszą taktykę. Zabij go, okej, dobrze. Okej. Okej, a więc kolejna fala, że tak powiem. O, tutaj nawet jeszcze tej broni nie użyliśmy, ale strzelba się bardzo dobrze zdaje właśnie na mutanty, bo jak się dobrze...
Поднялись. Попали в самое логово этих тварей.
Bo jak się strzeli jakiegoś headshota, no to widać, że jednak te takie poziomki padają, nie?
Ладно. Помоги-ка, Артем.
Oczywiście otwórzmy tą bramę. No. Jest, udało się. Bardzo dobrze. Patrzcie, jak to jest wszystko fajnie przyrządzone, że te mechanizmy działają. Nawet po takiej dewastacji. Ok, idziemy teraz po schodach na górę. Co nas spotka na górze? O, bramka. Jakbyśmy to tak wysadzili. Mogę tam wejść z kopniakiem. Czy to będzie dobry pomysł? Jak myślicie? Wejść tam z buta, no.
Смотри, Только пыли. Давно тут все заброшено.
Aha, no chyba tutaj mieliśmy aż nawet przejść. Bo tam dalej nie byłoby pewnie możliwości. Też nie ma nic do zabrania. Szafkę też się nie da otworzyć. Patrzcie, tu jest w ogóle jakiś też... Są też normalnie jakieś komputery, jakaś stacja normalnie.
Может, найдешь что-нибудь полезное.
Rozglądam się, rozglądam, spokojnie. Jak coś znajdę, uwierz mi, że na pewno to wezmę. Może to jest dobry czas, abym sobie apteczkę wytworzył, co? Jak myślicie? O, kolejna notatka. Znowu ten podpułkownik Chlebnikow. Podczas przesłuchania zatrzymani twierdzili, że głównym powodem ich udziału w zamieszkach było ogólne niezadowolenie z ich sytuacji ekonomicznej i społecznej. Cytuję. Zachorowujemy się w zapieziałych tunelach, a wy skurwiele żyjecie sobie na dole jak ludzie. Okej, czyli się po prostu żali, że nie mają pieniędzy i tak dalej. Mhm. W porządku. Winni sabotażu, no oczywiście. Jak lud się zbuntuje, no to jest źle. Ja bym sobie w tym momencie wytworzył
Все metro строились по...
apteczkę. Aha, w sumie nawet nie mamy 3, no to dobra. To może aż tak bardzo nie potrzebujemy tych apteczek. Schodzimy w jakieś też kolejne niższe partie. Zobaczymy, co tam nas czeka. O, jak ładnie to wygląda.
Так, по идее, если пойдем прямо, выйдем в вентиляционный тоннель, а оттуда в соседний, путевой.
Tunel jakiś. Dobra. No cóż, a zatem idziemy.
Вот железка чертова.
Dobrze, że sobie wytworzyłem tą strzelbę, bo z kuszą to byłoby... Nie wiem, czy ta kusza jest aż tak dobrze.
Артем, слышал? Будь наготове.
Broń w pogotowiu.
Смотри, эта решетка не закреплена. Глянь, что там.
Najpierw będziemy z tym.
Проверь эту трубу, я прикрою. Давай.
Dobra, otwieramy rurę. A z tej rury nagle by coś wyskoczyło. Jest tam coś chyba, jest. Ziomek.
Вставай! Давай Давай удачи.
Hej kolego, czemu ty uciekasz? Dawaj, dawaj, szybko za nim. Czołgaj się. Nie, no, a nie udało mi się zamknąć tego. Ej, szczerze, to ja bym sobie tutaj przeszukał. Nie no, już myślałem, że granat jakiś nam rzucił pod nogi. Ej, czekaj, a to jest w ogóle jakiś chłopiec, nie? Ej, gdzie on poszedł? Taki zwinny mały szczur, nie? Czyżby... Aha, patrzcie, jaki on jest szybki, no kurde, no. Tracimy go normalnie z pola widzenia. Droga zablokowana. Z kopniakiem, dobrze, kurde. Artiom się nie patyczkuje.
Здесь не пробегал, я бы заметил. Посмотри с той стороны, а я здесь поищу.
No to w takim razie
Ты здесь, мы знаем.
wyparował, nie? No tutaj też go raczej nie ma. Też bym go widział.
Прятаться, не бойся.
Dobra, dotrzyjmy tutaj do... Czy tutaj można coś zabrać? Jest kubeł jakiś. Aha. Łap go, za nogę.
Ну, Артем, держи. Стоять! Куда пошел?
No odpowiadaj.
Попался. Ты чего убегал? Ну чего молчишь, солдат? Зовут-то тебя как?
Рядовой Кирилл Хлебников, отряд специального назначения «Оском». А больше я вам ничего не скажу.
No, to się ceni chłopak, nie?
Можете сразу убивать.
Czy jest tutaj pusto? Ej, jaka fajna czołówka.
Хлебников? Значит так, рядовой. Мы не желаем никому вреда. Отведи нас к своему командиру.
No, czyli jakiś mały tutaj komandos, nie?
Я же из Оском! Вы что, не с ними?
С ними? Не знаю, кого ты имеешь в виду, но если они убивают детей, то мы точно против них. Так что можешь смело вести нас к командиру.
А зачем вам командиру?
No taki młody żul, nie?
У нас важное задание. Подробности можем сообщить только твоему руководству. Так что веди. Тем более, деваться тебе все равно некуда.
Chłopak nie ma wyboru, bo jak nam odmówi, to nie chce wiedzieć, co młynarz mu zrobi.
Хорошо.
Только смотри без фокусов.
Żadnych wygłupów, bo cię odstrzelimy. Idziesz. Ty, ale fajną pochodnię ma, ja pitole.
Нам сюда, тут уже недалеко до станции.
Ziomek się tutaj, że tak powiem,
Какая это станция?
Ну, в Москве.
bawi w jakiegoś stalkera.
Какая еще?
Ma zajawkę na postapo.
Оттуда до института всего один перегон. Цель близко, Артем. Стой! Все чисто. Ну идем.
Вот вы сказали, цель близко.
Idziemy, idziemy.
Но зачем вам институт?
Ха-ха-ха, а ты настойчивый. Задание у нас. Больше сказать не могу.
Naładujemy sobie latarkę.
В институте? Так оттуда давно всю зеленку вынесли.
Okej.
Какие там задания?
Что еще за зеленка такая?
Nie ma już lekarstwa, tak? Czy co to jest? Zielony środek.
Не знаете? Подождите, вы вообще с какой станции?
Артем с ВДНХ, я из Полиса.
А? А это где?
Это в Москве, боец.
Opuścimy broń, żeby też nie być jakoś tak wrogo nastawieni. O, bardzo dobrze, żeś to młody zrobił.
Садите меня! Скорее!
No i mamy znowu. Jest, padł. Już takiego zasięgu chyba nie mamy.
А на это что скажете, а?
Bardzo dobrze. Mamy noże do rzucania, ewentualnie jeszcze na jakąś... Biegną kolejne stwory.
Ну что, еще охота?
Fuck.
Ну идите сюда!
Spoko. Napompujemy sobie teraz broń.
Прорвемся!
Czy ta broń mi pierdzi, czy o co chodzi? Ja słyszę takie...
Жри, скотина!
Żryj granat.
Нравится, нравится, твари!
I bardzo dobrze. Oto koniec starcia. Ten nóż raczej nam za bardzo nie pomógł. Ale co? Ale dobrze, no udało nam się tutaj.
Ишь, как удирают! Вот так я понимаю!
No bardzo, właśnie jak za dawnych czasów, no to trochę sobie...
Ну что, рядовой Хлебников, можешь выходить!
Aż się łezka wokół kręci, nie?
Ау, парень, ты где?
On już nie wróci, człowieku.
Неужто удрал? Ну, и где нам его теперь искать?
No bardzo niedobrze, no taki żołnierz aż się tak brzydko zachował.
Тут я!
Нельзя было его от себя отпускать.
А, живой!
Ха, подумаешь, пяток мутантов.
Ej, spoko.
А вы честно из Москвы?
Честно, я полковник Мельник, командир группы особого назначения.
W porządku, fajnie, fajnie.
Артем мой боец.
No to co, używam tej strzykawy chyba, no bo jemu się życie nie regeneruje
Мы прибыли из Москвы на поезде.
Обалдеть просто!
automatycznie.
Подождите секунду, я ворота открою.
Spoko. Ej, no te mutanty, no powiem wam, że takie... To są o, przerośnięte szczury bez sierści. Tak bym to nazwał. Zawsze muszę być pierwszy, hehe.
Я вас за мятежников сначала принял. У нас тут война была.
Это мы заметили.
Ciekawe, gdzie nas ten chłopak prowadzi w tym momencie. Dobra. Taktyczny łóżek. O, jakieś roślinki tutaj sobie ktoś posadził.
Уютно у вас тут. А где все?
Bardzo dobrze, przytulnie. O, a jakże?
Отец на задание ушел, а больше нет никого.
Ty, ja bym mu to zabrał, nie?
После войны никого не осталось.
<laughs> Zobaczmy, jak to się prezentuje. Ej, no to może być naprawdę mega dobra broń. Ją też się chyba jakoś ładuje.
Ничего себе.
Ej, no zabieram tą broń, nie?
Ядерную войну город пережил, а вот гражданскую...
Bez kitu. Tylko że ona...
Давно вы с отцом вдвоем остались?
Почти год уже. Нам повезло. Целый ящик зеленки был. Как угощили.
Chyba że zabierzemy tylko części, co?
Так и выжили.
Стоп, Артем, смотри, спутниковая карта.
No.
Вон та долина, где вы с Алешей потерялись.
No rozebraliśmy mu na części pierwsze.
Откуда это у вас световой?
Ej, patrzcie, jakie fajne sadzonki w ogóle, nie?
Сталкеры из центра спутниковой связи принесли. Давно уже.
Отец, говоришь, на задание ушел. А когда он вернется?
Powiem wam, że tutaj przytulnie ma.
Не знаю.
Давно?
Месяц назад. На связь уже 3 недели не выходит.
Jeszcze notatka jest, może coś będzie o tym. Aha, pilnowanie. Chwila, gdzie jest... O, jest pilnowanie, aby schron był zawsze zamknięty. Doglądanie upraw grzybów 2 razy dziennie i wypalenie wszelkiego śluzu. Zapuszczanie się do brudnych stacji. Sprawdzanie i ponowne uruchamianie pułapek, przynajmniej raz na 2 dni. Jedzenie wątróbki bez migania się. Pilnowanie, aby bateria w radiu była naładowana, gotowość do nawiązania łączności każdego dnia w południe przez około 30 minut. Utrzymywanie pogody ducha.
Понятно.
No i spoko.
Знаешь, куда он пошел?
Czyli on tutaj sobie chyba...
Что за задание?
Да в центр этот.
Co tutaj był za napis?
Мы весной собирались уходить из города. Вот он за картой попадания и пошел.
Nie ma szans. No tutaj widzę, że to jest
Говорил, с картой точно найдем чистое место.
jego mieszkanko.
Ясно. Рядовой, нам нужно воспользоваться твоей радиостанцией.
Fajnie, jeszcze go szmuglujemy.
Артем, попробуй связаться с Авророй. Я пойду за картой, надо им сообщить.
Znowu ten ziomek, no kim on jest? To jest bardzo ciekawe, nie?
Аврора, как слышите? Это Мельник.
Ale może ktoś ze studia, no? Które tworzyło metro.
Меняем план. Мы нашли выживших, они говорят, что центр связи цел.
Czy my tu znajdziemy to, czego szukamy? Czy tu znajdziemy
Я иду туда за картой.
jakąś dobrą roślinę na poprawę
Артем в институт. Как там Аня?
samopoczucia? Chyba nie, chyba tylko tak dla picu. Jakieś grzyby i tak dalej.
Аврора, повторите, прием! Аврора, как слышите, прием!
Dobra, zobaczymy jeszcze jak tutaj nam.
Черт, опять помехи.
Znowu szum, no nie udało się.
Артем, если его отец действительно вычислил чистое от радиации место, это шанс для Ани, для ребят, для всех нас. Шанс на новую жизнь. Я пойду за картой. Когда будешь лекарство, встретимся здесь, потом вместе за машиной.
Подождите! Без антирада на улицу нельзя! Осталось 3 ампулы. Папа для выхода из города берег.
Отлично, парень.
Jak on się plącze pod nogami, nie?
Артем, ты можешь пока подготовиться.
Bez kitu.
Вон, у них тут верстак, что надо.
No i bardzo dobrze. Jest tu nawet warsztat, no wszystko, nie?
Что, по душе рельса моя, бери, тебе она, пожалуй, больше пригодится.
Ej, dobra, fajnie. A ja już mu to ukradłem.
Только про патроны не забудь.
<laughs> Dzięki, dziadek.
Скажешь, в общем, когда будешь готов.
Dobra, jak będę gotowy. A ja, proszę państwa, będę gotowy. Będę gotowy nie teraz, tylko w innym odcinku. A więc teraz również kończymy i do zobaczenia, usłyszenia.
Да, здесь
Pamiętajcie, odwiedzajcie mój kanał.
скажи, а как все же получилось, что вы с отцом остались?
No i komentujcie coś fajnego. Trzymajcie się. Siema.